Lekcji historii. W kampanii wrześniowej poległo pięciu polskich generałów. Pierwszym z nich był Józef Kustroń, dowódca dwudziestej pierwszej Dywizji Piechoty Górskiej. Jego szlak bojowy prowadził spod Cieszyna Bielsko-Białej Pszczyny. Dywizja okryła się chwałą w ciężkiej bitwie pod Biskupicami nad Dunajcem. Maszerował na wschód, chciał się dostać do Lwowa. Dywizja została otoczona w rejonie Oleszyce, Lubaczów, Dachnów. Próbowała się przebić przez niemieckie pozycje. Generał Kustroń, idący na czele resztek swej piechoty, został śmiertelnie trafiony i poległ szesnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W kampanii. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.